No dzisiaj wielki dzień, co? Wyprowadzamy GAS GASa na spacer. No i opowiadaj. Pierwsze odczucia jakie masz? Co? Zobacz, już się przesunął wentyl, widzisz?
Po, po, powietrzyło.
No z przodu, widzisz? To wiesz, hamujesz mocno, a tutaj opona jest nowa. Wgryza się jak głupia. I jak powiedz, widzisz, jak przejechałeś ładnie za mną? Za pierwszym razem. Ślisko tam jak diabeł, nie? Normalnie bokiem, ale powiedz, jakie pierwsze wrażenia ty masz, powiedz mi? Po, po co, co cię, co cię tak zdziwiło? No wszystko, ale to co, że co, że, że nie szarpie, że, że nie męczy tak, nie?
Lekkość w prowadzeniu, nie?
Lekkość w prowadzeniu i że, że wiesz, że nie ma tego, jakby to powiedzieć. No jesteś, cały czas czujesz, że panujesz nad tym motorem, nie? Zadowolony? Zadowolony się.
No dobro.
Zajebiście, ale różnica przeskok zajebisty, nie? To jest kurwa lata świetlne. Tam możemy spróbować później sobie pod górę podjechać bokiem, jeszcze jest jeden przejazd, bo na torze to będzie ślisko jak chuj. To nie ma nawet co się tam wbijać. <laughs> Jedziesz na myjnię dzisiaj od razu?
Nie wiem.
Ja od razu ją biorę tam, no i tak na samochodzie będę miał to. Ale tam ślisko na dole było, zahamowałem bokiem od razu tył chodzi gorzej jak na lodzie. Pod spodem zamarznięte, wiesz, a? Ale tu fajnie, bo tu będziemy mieli taką trawiastą łąkę i sobie tam będziemy jechać. Tam, tam jest chuj dobrze. Łukasz to jest, to no, nie, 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 umie, nie lubi komentować. O, to jest cichy chłop, kur.
<laughs> Co jechać?
On jest, on emocje dusi w sobie i... <laughs> Dobra, jedź pierwszy.
Jedź.
Ale ja chcę ciebie nagrać. O!
K T M.
Co, co K T M?
K T M.
K T M. K T M. To jest to, co tygryski lubią najbardziej, kurwa. Także wyprowadzamy bestię dzisiaj. Weźmiemy ją tutaj po trochę, po, potestujemy. Łukasz może da kawałek pojechać, to zobaczę. Wypowiem się, jakie mam odczucia wobec tego GasGasa, czy w porównaniu do K T M-a jest inaczej, czy gorzej, czy lepiej. No ale podejrzewam, że jest podobnie. Zaraz, tutaj, jakby tu wyjechać. Bo po torze nie ma sensu jechać, bo jest po prostu... Jest po prostu, kurde, ślisko jak cholera. A zmar pod spodem znowu zmarznięte wszystko. I się jedzie tak jak po kamieniach. Na miękko ustawiłem zawieszenie. To fajnie wybiera.
O, taką ścieżkę mamy fajną. W lato to ona jest zarośnięta. Nic nie widać po prostu. Teraz można jedynie co pojeździć sobie na wiosnę. Po zimie właśnie jak to wszystko spadnie. Opadnie ta zielenicho. Jakoś tu był przejazd. Wcześniej, bo nie pamiętam już. No i Łukasz cały czas jest z tyłu, a Hondą, Hondą już by nie trzymał się. Jedź tu teraz ty pierwszy. Jedź. Trochę ponagrywam go. Zobaczymy, jak on tutaj sobie. Za dużo siedzi. Za dużo siedzi. Lenistwo! Łukasz! Jedź tu bokiem. Zobacz, ja ci powiem, o co chodzi. Jedź tu bokiem przy skarpie i tam, i wjedziemy tam później koło tego stawu. No, chłopak jakby kurwa całe życie jeździł na dwusuwie. Zobaczcie, jak se radzi ładnie. No. Łukasz, w dół! Łukasz, w dół! I tam wyjedziemy. No tu zjeżdżaj, zjeżdżaj, zjeżdżaj tu, no. <laughs> Ale masz frajdę! To ja też w sumie, bo fajnie to, jak kolega ma nowy sprzęt. Wszyscy się w ekipie u nas cieszą. Nie ma takich zawistnych męd, który tam zazdrości jeden drugiemu. Ale twardo pod spodem, nie? Zamarznięty jest grunt. No tutaj chyba tym, tym sobie lejkiem wyjedziemy. Jedynką poszedł, ja wezmę dwójeczkę. Poszedł. Teraz Łukasz, tędy i później tam w prawo. Mamy takie wyrobisko tutaj stare jest, po starej żwirowni. Już nieczynna jest ta żwirownia. Paręnaście ładnych hektarów takich wyrobisk. Można sobie tu jeździć, nikt tam nas nie goni stąd. O. No i ładuj.
Jedź, jedź. Dobrze, dobrze, dobrze. Może zaraz jak pojeździ kawałek, to się otworzy i coś nam powie. Ale ja już widzę, że mu się morda śmieje. Łukasz jest taki skryty. Skromny bardzo chłopak po prostu. W lewo, w lewo, w lewo tam. Strasznie teren jest różnorodny. Tak jak widzicie zresztą. O, ale ślisko, ja pierdzielę. No i musimy się tam pod górę wbić. Patrzcie, wali od razu. Tamtędy, nie? Za wolny pęd miałem, nie wierzę. Pierwsza gleba! Ale to taka delikatna. Ha! Łukasz! Kurwa! Radzisz se pięknie, ci powiem. Zgasi se później ładnie, wyrzucisz luz. I co, nawet jak się wywróci, weź go podnieś, kurwa, to...
No.
Ale ty kondychy to nie mam w ogóle, ci powiem. Słaba kondycja. A łapy jak?
Nie czuję nawet, że, że coś, wiesz, jeździło, nie?
Nie pompują się tak, nie? Mnie też się nie spompowały, ci powiem, że jeszcze nie, nie, nie napompowały się. Bobrujemy dalej! Jeszcze go na zawody namówię. Pojedzie. Pewności złapie siebie. Więcej. Wtedy. No zjazd pionowy, można powiedzieć. I ślisko jak diabli. Bez hamowania. Zobaczcie, poszedł kurwa bez... A?
Ale ślisko, ja pierdzielę. Uh! Nowy motor i tak po plastikami po, po drzewach. Ale trzeba uważać, jest ślisko jak cholera jeszcze. Naprawdę. No, jest nasza rzeczka. No, tu fajnie sucho już. Gdzie on pojechał? No. Kurwa, nic nie widać tych w ogóle krzaków pod tymi. Masz mojego, to ja się twoim przejadę. Kaś go. A no dobra, no. Kameruje się? Miga? No, mamy gaza! Chłopaki pod kontrolą. O, o kurwa, jakiś, jakiś taki sztywniejszy jest na, na, na razie. No, sztywny jakiś taki bardziej. Tak by mi się wydaje bynajmniej. Przód taki bardziej u mnie jest miękki. Inny setting już tu jest. Ponoć, bo to jest dwadzieścia jeden model. Także inny setting. Bardziej taki jest twardy, wiecie? Jeszcze jest bardziej sztywny.
Aha. Damy mu z dwójeczki. Ładnie idzie, kurwa. Bajeczka. Na pierwszy taki, na pierwsze takie odczucie mam, które mi się w głowie cały czas zbiera. Inny jest ustawienie, inny setting jest z przodu. Jest bardziej sztywny ten motocykl jakiś. No tu jest fajnie. Można popatrzeć. Na pewno jest inne ustawienie jakieś zawieszenia. Coś tu jest inaczej już. Ale przyjemnie, naprawdę fajnie. Jest jakby przód, tak by mi najmniej się wydaje, że jakby był bliżej tutaj silnika przód. Te lagi bardziej w tą stronę są, czyli kąt główki ramy jest skręcony bardziej w tą stronę. Takie mam wrażenie. Takie mam wrażenie. Gdzie tu polecimy, żeby się gdzieś nie wypierdzielić, bo to Łukasza nowy sprzęt będzie płakał. A te kołki śliskie jak cholera. Wiecie. Nie ma czemu tych tutaj, kurde, plastików łamać na za początek. A może tu pojedziemy? Idziesz. Ach, kurde. Ale mocny jest, pierdzielony. Mocny jest jak cholera. On aż wyrywa. Aż wyrywa. Kurde, mo- mocny, bardzo mocny, agresywny. Jednak ta mapa już jest też inna. W porównaniu do mojej dwudziesteczki jest bardziej agresywny. Ale to jest akurat takie nie za mocna agresja, tylko taka w sam raz. Powiem szczerze, że nie wiem, czy tej mapy do siebie nie wrzucić, bo jest taka możliwość. Ale z dołu idzie, pierdziel. Dzielony. Pięknie, kurde, z dołu prze... No super, chłopy. Kupuj ta gazgasy, bardzo fajny. No zajebisty motor.
No bestia jest, ty! Bardziej agresywny mi się wydaje twój jest, nie?
No.
Ten jest muł taki bardziej.
A ten niższy jest.
Ale niższy jest, no. No bo widzisz, że u mnie jest tu bliżej ile powietrza, jest dużo mniej. Ale jest już ubity, wiesz, rok jeździł, siedemdziesiąt godzin już swoje zrobiło, a tu bardziej taki miękki jest, nie? Twój jest bardziej taki, inny jest, jest ustawienie zawieszenia z przodu, bo jest taki bardziej sztywny mi się wydaje. Do, dobry ma setting, bo to się wydaje tak, jakby był bardziej pewny ten motor jeszcze. No i silnik jest bardziej agresywny. Taki żywy jest, kurwa. Ja tą mapę chyba do siebie też wrzucę, wiesz? Bo jest bardziej agresywny, bardziej żywy taki i... No fajny jest. No kurwa, no zajebisty sprzęt. No co tu dużo gada? No to jest, to jest motor porządny, to jest porządny motor. To nie jest jakie gówno chińskie. Panowie. Tak tył to nie czuję różnicy z tą kiwaczką, wiesz? Może bardziej pływający mój tył jest. Już nie wiem. Ja mam takie zawieszenie w ogóle teraz na las ustawione. Na takiego kapcia, kurwa, miękkiego, żeby, wiesz, nie czuć tych uderzeń. To też tak jest inaczej trochę. Twój jest jeszcze fabrycznie ustawiony. No on jest taki bardziej sztywny. Bo u mnie też jest odkręcony tutaj sak, do, do, popuszczony na maksa, żeby niższy był trochę. Jakbyś sobie tutaj cofnął, też by ci się obniżył. No ale tak, to bestia, kurwa. To kocur jak chuj jest. Kocur! Patrzcie, jaka ładna lampka. Jak kurde w Lexusie! Piękna. Pojeżdżone. Łukasz szczęśliwy. <laughs> Dobre, dobre to było. Wracamy z myjni, pojeździliśmy sobie. O proszę bardzo, jeździ gaz, gaz z przodu. U Łukasza na przyczepce. No i powiem wam tyle, że to jest motocykl naprawdę fajny, niczym nie ustępujący yy, K T M-owi. Także nie wiem, czy jest sens przepłacać. Kurde, myślę, że to będzie hit. Zobaczymy, jak to się będzie miało do, do ceny za jakiś czas, ale teraz na przykład kupując K T M-a przepłacamy dużo, a mamy to samo, co daje nam GAS GAS. Nic więcej K T M nie daje. No nie wiem, czy teraz w przyszłości K T M coś dorzuci od siebie, bo cenę ma wyższą dużo. Te cztery tysiące praktycznie różnica ceny jest. A to jest sprzęt naprawdę zarąbisty i myślę, że, że to będzie hit teraz na ten czas. Jak tak utrzyma cenę. Jak utrzyma cenę taką jak teraz, no to będzie hicior. Hicior! Ciekawe jeszcze, jak to się będzie miało z drugiej ręki, jaka będzie utrata wartości tego sprzętu. <clears throat> Silniki sprawdzone, konstrukcje dobre. Kurde, naprawdę, no, no ja jestem w szoku, nie? A przepłacamy naprawdę za K T M-y sporo forsy. A nie mamy nic, nic lepszego, tylko tyle, że marka, nie?
Także jak ktoś się zastanawia głęboko, to polecam, polecam kupić ten sprzęt. Niczym nie jest gorszy, w niczym nie jest gorszy, w niczym, naprawdę. Nawet opony jakieś lepsze dają. Ten Mitas, który jest tu założony, bo są na mi-, nie, na Max, na Maxi, Max, Mitas tam jest? Nie Mitas, tylko ten, jakoś, Maxxis. Na Maxxisach jest chyba, ale są te Maxxisy naprawdę fajne, miękkie. Nie jakiś tam szmelc, jak K T M wrzuca w te zwykłe wersje, to wrzuca takie twarde kartoflaki, a tu jest opona fajna, naprawdę fajna opona. Obręcze też są fajne. Naprawdę, ja nie wiem, nie wiem, nie rozumiem polityki K T M-a, ale no nie wiem, czy on sobie akurat strzału w kolano nie zrobił tym sprzętem, bo to może być hit. I to będzie hit, panowie. Także do zobaczyska, podsumowane, pojeżdżone. Trzymajta się. Hej.